Czołem! Witamy w starym, wspaniałym świecie. Dzisiaj zrobimy coś bardzo dziwnego, coś bardzo nieintuicyjnego i coś bardzo fascynującego. Wyobraźcie sobie, że jesteście na wyprawie, gdzieś daleko, w górach skalistych, na Alasce, w dżungli i potrzebujecie broń do samoobrony. I z jakiegoś powodu macie tą broń czarnoprochową, bo innej nie możecie posiadać, albo bo tak lubicie, bo jesteście masochistami, powody są dowolne. Macie za sobą broń czarnoprochową na wyprawie, e, gdzie jesteście z dala od cywilizacji przez bardzo długi czas i ta broń musi działać, ona jest do samoobrony, ona musi palić, to ona nie może coś, że tam że raz trzeba rozebrać rewolwer e, i e, sprawdzić, czemu nie wypalił, on musi zawsze wypalać. I jesteście w warunkach mokrych, pada deszcz, przedzieracie się przez jakąś dżunglę, albo przez jakieś bagna, albo przekraczacie rzeki. No i jak to jest? Nabijecie sobie taki rewolwer i zaraz tam gdzieś wilgoć, tam zaraz gdzieś podejdzie pod kapiszon i zamoknie e, i nie będzie paliło, i będzie wilgotny proch. No właśnie. Dla was to jest ciekawostka, ale ciekawostka mówiona wam przez człowieka, dla którego jest to sprawa jak najbardziej żywotna, ponieważ ja właśnie coś takiego zamierzam zrobić. Zamierzam pojechać na wyprawę e, i mieć ze sobą broń czarnoprochową też do samoobrony. Bywałem na wyprawach z bronią czarnoprochową i czasami rzeczywiście ten proch wilgotniał, ale tak sobie pomyślałem, że gdyby zabrać się do sprawy odpowiednio, gdyby tą broń odpowiednio przygotować, to mi się coś wydaje, że ona powinna w teorii przeżyć nie tylko deszcz padający na, na nią, jeżeli to jest broń kapiszonowa, nie skałkowa, tylko kapiszonowa, to ona powinna nie tylko przeżyć spotkanie z deszczem, ale wydaje mi się, że ona powinna też przeżyć utopienie. Jeżeli zanurzy się rewolwer pod wodę, to odpowiednio przygotowany on też chyba powinien palić, co? Gdyby go tak troszkę posmarować. Przekonajmy się.
Może tego, tego dwa F.
Nie no, trzy F one. One są natłuszczone, tak?
One są z woskiem.
Tym lepiej.
Są woskowane i to jest... To jest... Yy...
Bodajże dwie części wosku pszczelego, jedna część planty.
Czego?
Margaryny, planty.
A.
Oho.
To niedobrze, przyjdzie mi niedźwiedź w nocy i językiem tam do...
No, stary, z woskiem pszczelim, no na pewno ci <laughs> popierdoli to na sto procent. Natomiast na bank jest to bardzo dobry tłuszcz, ponieważ ma bardzo wysoką temperaturę spalania, więc jest odporny.
Można smażyć kulki na nim.
Można.
A, jeszcze dodam.
Byś chciał pływać na przykład z rewolwerem.
To jest, to jest dla niedźwiedzi.
Normalnie się to nie, nie robi takich rzeczy w broni czarnoprochowej.
To jest kanapka, kanapka dla niedźwiedzi.
Teraz obliż.
Dobre. A, mam śliskie paluchy. Tłuste.
Hmm. Proszę Państwa, jak smarować to z dwóch stron.
Co wy wiecie o smarowaniu? Ja to dostaną zawału ludziska. Co on robi?
Jest tyle smaru, że popychasz bęben.
Tak należy smarować rewolwer, moi drodzy. Wszystko inne to jest jakaś zabawa psia.
Dobra woda do eksperymentów. Ty, ale kapiszon spalił.
Żeś za dużo tłuszczu.
Jeszcze sześć. Pięć.
Ale kapiszon spalił, to ciekawe, czemu proch nie spalił. Czekamy jeszcze z dziesięć sekund. Jak kapiszony palą, proch nie pali.
Aha. Aha.
No ciekawe. Połowa.
Co drugi?
Co drugi. <laughs> Eee, no to trzeba wrócić. Ło, ale smar spalony sieje. Trzeba wrócić do deski tej kreślarskiej i dalej eksperymentować. No, spalił, wszystkie kapiszony spaliły, czyli ta woda od góry, jak tam był zabezpieczony przed e, wilgocią, to spaliły te kapiszony, tylko proch nie spalił. To tak jakby jeszcze trzeba było uszczelnić, ale też dziwne od strony komory.
Spróbuj jeszcze raz kapiszon odpalić na tych.
To muszę kapiszony nowe założyć. Ale się tu zrobił syf, zobaczcie. Strzeliliście kiedyś takiego dziada? <laughs> Po, co drugi wypalił? Jest smar w kanale zapałowym. O, woda się leje z naszego rewolwera. Nie, to nie był smar, tylko to jest...
To są resztki kapiszonu. No, tylko tutaj, jeżeli mamy wilgotny proch i nam się robi tak, że kapiszon się spala, a, a proch nie pali, to rzeczywiście należy czekać ze trzydzieści sekund co najmniej przed każdym, przed obróceniem bębna, bo wiecie, no tam ten proch może się tlić i może nam wypalić z opóźnionym zapłonem. Spróbujmy jeszcze raz. Wszystkie sześć komór spaliło po utopieniu naszego bębenka. Co prawda nie, połowa z nich potrzebowała, żeby dwa razy kapiszon poleciał, ale zarówno proch, jak i kapiszony nie zamokły. Strzeliły. Spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy jakoś poprawić ten proces, żeby, kurczę, wszystkie sześć wypaliło za jednym razem. Znaczy po kolei oczywiście. Dobra.
Coś sobie wyobraziłem.
I do ryżu! <laughs>
Nie!
I teraz bez przerwy pokaż, jak go załaduję do tego i strzelam. Dobra?
Pęcherzyki nie poszły, to jest dobrze.
O, właśnie pęcherzyki poszły. Wszystkie. Bezpiecznie i bardzo brudno. To jak myślicie, co teraz trzeba przetestować?
A? Mi to daje dużo do myślenia.
Zanurzenie
Całości.
Co?
całości.
Jezus, to jeszcze je, do końca.
Trochę mi się chciało.
No to jedziemy z tym koksem.
Rzuć jeszcze pięć kamieni i wymieszać.
A kamienie by pomogły tak naprawdę, wiesz? By się poziom wody podniósł.
I, i od twojej matki.
Ale to jest złe.
Dobra, zalany jest cały mechanizm. To strzelamy! Nie przerywaj nagrywania, dobra?
Dobrze.
Bezpiecznie! Kurde. Gdzieś tam kapiszon. A, tu przyciął. Dobra. A jeszcze się zapiekł, ale daje radę.
Tak wygląda nasz rewolwer. Ale wiecie co? To takie zegarki są, co mają W R trzydzieści, W R pięćdziesiąt. To z naszym smarem nasz rewolwer to tak W R pięćdziesiąt powiedział jest. Można w nim brać prysznic. Można się w, z nim kąpać w wannie. Nadal wystrzeli. Tylko lepiej, żeby strzelać, jak już się wo- woda z lufy wyleje i żeby nic nie utknęło w tej lufie. E, jakiś kawałek kaczuszki na przykład, bo wtedy może nam eksplodować lufa. Ale jak się wszystko wyleje z lufy i się dobrze posmaruje, to się jedzie. Potem się czyści. Jest taka mieszanina nagaru, smaru i wody.
Proszę.
Co proszę, no to taki, taki w środku taki jest, no. Trochę smaru tutaj. O takiego, o. Yeah! Cały czas woda z niego wylatuje. Taki, kurde, szlam. Kiedyś, jak byłem dzieckiem, to chodziłem z dziadkiem nad Bug łowić ryby i bo tam był taki muł i on był taki grafitowo, ciemno, taki, kurczę. I teraz takie coś tu się leje. Taki szlam się z niego leje, ale nawet nie zardzewiał, przynajmniej nie w oczach. No i co sądzicie? Jak ten eksperyment wyszedł? Wydaje mi się, że za tym pierwszym razem e, to musiało tam, nie wiem, chyba był smar napchany do kanałów e, zapałowych. Miałem uwalone smarem ręce i chyba te kanały zapałowe musiałem trochę za, zafajdać, bo wszystkie kapiszony spaliły e, za pierwszym razem, jak utopiliśmy ten e, bębenek. A potem zmiana kapiszonów i wypaliło, czyli proch też nie był wilgotny, wszystko było ok. Może te kanały były za, zafajdane. No tak poza tym to pali. Czasem jakiś kapiszon nie strzeli, ale to się zdarza też normalnie. Eee, topimy rewolwer w rzece albo w jeziorze, wyciągamy i strzelamy i on strzela. Cały czas się woda z niego leje. Chyba będę go musiał wreszcie umyć po raz pierwszy od kupna. To tak pytanie do tych, co was pytają, jak, jak, jak się myje broń. Nie wiem. Dowiem się. Nie, żartuję. Wie, wiem, jak się myje broń, ale akurat tego nie myłem jeszcze, bo ja go używany yy, się zamieniłem i wiedziałem, że on jest dobrze zasmarowany i go nie, nie czyściłem. Wiedziałem też tutaj, że jest cały mechanizm wypełniony smarem. Wydaje mi się, że smarem łożyskowym, yy, który tam zbiera wszystko. Także tam woda się tak nie wlała na chama do, do środka, do mechanizmu. Ona tam trochę się wlała, ale większość mechanizmu była wypełniona smarem.
Ważne, żeby nic nie było w lufie, żaden kamyczek, żaden piach, który, który może spowodować, że pocisk, który leci, nam nagle ugrzęźnie na piachu w gwincie albo na jakimś kamyczku, bo to może się skończyć tragicznie dla naszej broni i dla ręki, e, którą strzelamy. Ale jeżeli lufa jest drożna, e, a zasmarowany dobrze rewolwer z obu stron, i od strony komory, i od strony kapiszona, to jak widać, to było zabezpieczanie rewolweru przed wodą, przed utopieniem w rzece i deszczem także oczywiście. Będzie też odcinek, gdzie pokażę Wam to samo z bronią długą, jak ją zabezpieczam przed wodą, przed deszczem głównie, ale także przed utopieniem. Troszkę inaczej niż rewolwer, nie, nie nawalę smaru na całą głębokość lufy. Też będzie to ciekawy eksperyment. Zapraszam na wystrzałowe środy.